Siemanko, dzisiaj pokażę wam, jak wgrać schematika do Aternosa. Wpisujecie sobie w przeglądarce, jakiego chcecie mieć schematika. Ja jestem McDonalda wziąłem. Wchodzicie do Planet Minecraft i sobie wybieracie, co tam byście chcieli. Już, i musicie mieć na przykład o taki download schematic. To musicie mieć napisane, bo jak będziecie mieli na przykład mapę, tam download map, to tego nie pobierajcie.
Darmowa dostawa z
Dobra. Teraz wchodzimy do Aternosa. W pluginach World Edit wgrywamy sobie World Edit. Przed tym odpalamy serwer. Wchodzimy na niego. Teraz pliki, plugins, World Edit, Schematic. I teraz klikacie tu, pobrane i sobie wgrywacie. Gdy macie wgrane, wchodzicie w Minecrafta. Przed tym dajecie sobie operatora. Jak już macie takie game mode jeden. I teraz schematic list. Klikacie tutaj. I teraz musicie poczekać, aż tutaj się yy, proszę czekać wczytywanie schematu, to wtedy musicie poczekać chwilę, aż tu wam się pokaże, że możecie pastę. Wtedy klikacie właśnie pastę, wpisujecie i macie maka całego.
Bardzo łatwo to jest zrobić. Ale zależy też, na jakim urządzeniu to robisz. Dobra, to już by było na tyle. <clears throat> Subskrybujcie mój kanał, subskrybujcie jeszcze kanał Formi Podłoga Ziemniaczek. Fajne też tam filmy, poradniki wlatują. Co jakiś czas, ale długi. No i narka.